Hej, tu Cezar. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moje przykładowe ułożenia na kostce Skewb. Tak wygląda pierwszy scramble. Mamy tutaj żółty bloczek i właściwie nic poza nim. Aczkolwiek ja się zajmę pomarańczową ścianką. Widzę tutaj bardzo łatwe włożenie tych dwóch elementów, że najpierw wkładam ten i potem od razu nam się ustawi ten. Tak więc wkładam te dwa elementy. I potem mamy tutaj taką sytuację, że obydwa są obrócone w ten sam sposób. Wtedy ten narożnik biorę do góry, ten na dół, ten wkładam i ten wkładam. W ten sposób. No i tutaj mamy sytuację z Saraha Advance, gdzie wykonuję tutaj Hedgehammera i tutaj znowu Hedgehammera. To jest następny scramble. Mamy tutaj pomarańczowy bloczek, żółty bloczek, czerwony bloczek i podwójny niebieski bloczek, tak więc zajmiemy się niebieską ścianką. Widać tutaj od razu, że mamy czerwony bloczek do tego niebieskiego narożnika, więc jak go w ten sposób włożymy, to czerwony nam się zachowa. A przy okazji, po robieniu ruchu takim mamy jeszcze biały bloczek, więc tutaj będziemy mieli cały tył ułożony. No a jak włożymy ten narożnik stąd tu, ten nam wyjdzie i się ustawi w idealnej pozycji, żeby go włożyć. Będziemy mieli całą ściankę, więc robimy tak, tak, ten wkładamy. I tutaj znowu mamy sytuację z Sarah Advanced. Robimy sledgehammera, hedgehammera i sledgehammera. To jest trzeci już scramble. Mamy pomarańczowy bloczek oraz biały bloczek. My się zajmiemy pomarańczową ścianką. Widzę tutaj od razu, że mamy łatwe włożenie tego narożnika. Ale jak przyjrzymy się temu narożnikowi, można by go włożyć w ten sposób. Tak więc zamiast robienia tego ruchu, najpierw wysuwam ten narożnik do góry, dopiero teraz wkładam ten i chowam ten. I wtedy jednocześnie mam ułożone te dwa narożniki. No i tutaj ten narożnik wkładam z tej strony, bo jak zrobię z tej, to zepsuje mi się tutaj cały ten bloczek, więc bierzemy go na tą stronę, wkładam go normalnie, no i mamy permutację U.
Tu mamy już przedostatni scramble. Mamy zielony bloczek, żółty bloczek, czerwony bloczek. Zajmiemy się czerwoną ścianką. Widać tutaj bardzo łatwe włożenie tego elementu, więc to robimy. I teraz mamy połączenie w ten sposób elementów. Można by włożyć ten w ten sposób i potem włożyć ten. Ale to wszystko można połączyć, robiąc w ten sposób, że ten bierzemy na drugą stronę, do tyłu. Teraz ten element wkładamy tu i ten tu. I robimy sledgehammera, sledgehammer i sledgehammera. Tutaj mamy już ostatni scramble, mamy pomarańczowy bloczek i tutaj potrójny niebieski bloczek, tak więc no zajmiemy się niebieską ścianką, bo tutaj brakuje nam tylko jednego narożnika. Można byłoby go włożyć z tej strony i wtedy byłoby to bardzo wygodne, bo robimy sledgehammera i taki ruch. Jest to bardzo wygodne, ale jak się przyjrzymy, tutaj mamy biały. Jak weźmiemy go na tą stronę, łączy nam się bloczek i wtedy możemy go włożyć tak, żeby zachować ten bloczek. I to właśnie zrobimy. Tak więc bierzemy na tą stronę. Ten bierzemy do tyłu. Teraz ten bierzemy do tyłu. Ten tutaj wrzucamy i ten wrzucamy. No i tutaj mamy sytuację z Sarah Advance L5C. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy te przykładowe ułożenia Wam się przydały. Prześlijcie film znajomym, którzy interesują się kostką Skewb oraz zajrzyjcie na mojego Instagrama cezar_cube. Tak więc to będzie na tyle. Pa!